Siema widzu, z tej strony Svert. Dzisiaj odcinek z G cztery. Postanowiłem, że się skupię na jakiejś tańszej skrzyneczce, którą widz polecił na streamie. Potwierałem ją na streamie i fajnie rzucała na bitewkach. Otóż jest to skrzynka Azur, bo większość osób jak wpłaca na stronę, to wpłaca takie mniejsze kwoty, więc taka Azurka jest w miarę cenowo odpowiednia. Tak ona się prezentuje. Skrzynia One Skin Loss, czyli wszystko tutaj inne poza tym augiem jest dobrym dropem. sześćdziesiąt jeden procent na tego auga. No więc zobaczymy. Przed tym jeszcze chciałbym Ci przypomnieć, że film, jak i strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Więc jak jesteś osobą pełnoletnią i chcesz spróbować swoich sił na stronie, no to kodzik promocyjny Svert, pamiętaj, da Ci pięć procent więcej przy doładowaniu, a także darmową skrzyneczkę tutaj Milspec taką do otworzenia na start. Oby Ci się powiodło, byś dropnął coś ciekawego. No mi na przykład teraz y, aż tak bardzo ciekawego nic nie dropło, bo Walencja. No ale dobra, więc otwórzmy tą Azurkę. Na bitwach ona dawała fajnie. Zobaczymy, czy może warto te około pięć sześć złotych wydać. Jeszcze jak z bonusem wejdzie, to tam wiecie. Dobra, w pierwszej mamy Gina. Jedno fajne, drugie troszkę słabsze. Oby po prostu nie wypadał ten A U G często i będzie git. Hexane i Foul Play. O kurde, ty! Ty, jak zarzuciło! To mi się podoba. No dobrze, jak tak będziesz rzucać, to będziesz jedną z takich moich ulubionych, tańszych skrzyń. Dwa elite buildziki, buildziki też oczywiście na plus. Ciekawa taka skrzyneczka. Patrz, Cortikera. Ty! Cortikera nie jest jakaś taka sporo warta? Oczywiście, kurwa, że jest. Co jest? Ty, jaka szansa na to była? No i pozdro. Oczywiście pamiętaj o tym, że żebyś się też aż tak w stu procentach nie wzorował, bo logiczne, że tutaj wszystko zależy od losowości i od szczęścia, więc ty na przykład możesz wejść, otworzyć i może ci na przykład też nie dać, może dać po prostu samego auga. Więc miej to na uwadze. O, na przykład może tako się zdarzyć dla ciebie, więc nie wzoruj się w stu procentach na tym, bo nie ma po co. Weźmy u farta, to dropniesz coś ciekawszego. Flatflock. Ale no mi na razie zaimponowała ta skrzyneczka, naprawdę. Podoba mi się. A Zurka to patrz i mecha. Dziękuję.
O, ty możesz na przykład napisać, jakie skrzyneczki takie do dziesięciu złotych lubisz otwierać. To może też przetestujemy w jakimś następnym odcinku. Na razie na pierwszy rzut Azurka i jest przyjemna. Trzeba przyznać. Jezu, jakbyś mi Blue Laminate'a rzucił. A, bo Blue Laminate... Myślałem, że on ze stówę chodzi. A Heron Elite Buildzik. Przyjemna. Otwórzmy sobie po trzy. No i zaraz pójdziemy na jakąś oczywiście bitewkę jeszcze z tego, żeby było. Pyk. A Heroniki. Daj jeszcze raz coś takiego mocnego. Oko. Pa i Blue Laminate. No i dzień dobry. Wywołaliśmy wilka z lasu. Powiedz, że w tym lepszym stanie, niestety w tym gorszym, ale i tak to jest zajebisty drop. Pójdźmy na bitewki w takim bądź razie. I dodajmy te azurki nasze. Dajmy sobie z, ze dwanaście azurek na czterech graczy. No chociaż mogę, mogłem niby poczekać, bo do tej kwoty by zaraz coś bił. No właśnie, już na wbija McQueenie. A reszta to już po prostu boty. Eee, no i zobaczmy. No bym ja wygrał. No jak, a jak nie, no to chociaż niech McQueenie wygra, żeby dla botów to nie poszło. Na razie w łeb w łeb. No i bo Trajan troszeczkę ucieka. A to do nadrobienia. Jak tam tak często dropiło coś takiego ciekawego, to... W ogóle ten Acheron kosztuje identyczną sumę co, co Jean. No i proszę bardzo, Flatflock dwadzieścia pięć złotych, mówiłem. Chwila, momento i, i może się wszystko tutaj zmienić. No dobrze. Oj, to też chyba jest spoko drop. McQueenie też jest w grze. Ten bot takimi małymi kroczkami się do mnie zbliża. Ale czy nas dogoni? Nie wiem. Oby nie, no ale kurde, zbliża się, zbliża się. Jak już mnie nawet nie przegonił. Już mnie przegonił. No niedobrze to wygląda. Czemu ja tak nagle, kurde, nic nie trafiam? Weź mi coś zarzuć w ostatniej skrzynce za dyszkę chociaż i będzie G. Nawet za ósemkę, a dla tamtego bota nic. No i nie wiem, jak tutaj się to potoczy. Wydaje mi się, że chyba mogłem dostać... Wygrałem to! O czterdzieści groszy wygrałem tą bitewkę.
No i pozdro. A koleżcy sobie takie skinki dostali za tą bitewkę. Dobra. Fajne. Naprawdę mi się podoba, ale mogło trosz, troszeczkę lepiej dać. Mało skinów wpadło po dwadzieścia złotych akurat na tej bitwie. Ale całościowo skrzynka na pewno fajna. Także ja wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Wy napiszcie w komentarzach, jakie skrzyneczki do dziesięciu złotych lubicie otwierać. I ja was zapraszam na stronkę, kodzik promocyjny Svert. Słyszymy się już jutro i elo!